Panie Hubercie, moglibyście dać w Millennium trochę więcej. Nie macie jakiejś promocji teraz?
Słucham?
Panie Hubercie, nie moglibyście dać w Millennium trochę więcej?
A wie pan, mamy taką promocję teraz.
Teraz na koncie oszczędnościowym w Millennium dajemy Wam więcej, pięć i pół procent w skali roku dla nowych środków w promocji do końca września bieżącego roku.
Ale trzeba się spieszyć.
Bank Millennium. Inspiruje nas życie.
Cześć, I'm Katy Perry and I need your help. Do you have a spark inside of you? Do you have a dream or a talent or a goal? If you have, I want you to share it with the world in my new music video. So Poland, join me. I really hope you'll help me make this happen.
Chcesz wystąpić z Katy Perry w jej najnowszym teledysku? Wejdź na w w w kropka era music garden kropka p l. Najlepiej dzięki Blue Connect. Teraz od trzydziestu dziewięciu złotych miesięcznie z modemem za złotówkę.
Do zobaczenia!
Takie rzeczy tylko w Erze.
Jaka kategoria?
Spotkania.
Dobra, Ewa, dajesz siebie wszystko. Doprawiać, przyprawa, aromat, imbir. Dłonie, mm, delikatne. Aha. Nalewanie. Czekaj, spotkania z imbirem, sączenie.
Jesteście już bardzo blisko.
Gingers. Gingers. Smak wolnych chwil.
Zabić świnie. Linia policyjna. Nie przekraczać. Każ natychmiast przywieźć tu moje rzeczy albo skopię ci tyłek.
Spragniony wrażeń? Zimny Lech. Spróbuj zimnego Lecha w nowej puszce. Dobrze się trzyma. Dodaje wrażeń.
Innowacja w szamponach przeciwłupieżowych od Nivea, eksperta w pielęgnacji. W przeciwieństwie do formuły stosowanej przez wiodącą markę szamponów przeciwłupieżowych, opatentowana formuła Liquid Clear System rozpuszcza się całkowicie, aby skutecznie usunąć łupież, nie obciążając włosów i skóry głowy. zero procent łupieżu, sto procent zdrowej skóry głowy. Skuteczność potwierdzona badaniami. Wypróbuj nową generację szamponów przeciwłupieżowych od Nivea.
Chmiel jest niepokorny. Trzeba pilnować, by zawsze odnalazł drogę do słońca. Wtedy daje najlepszą goryczkę i piwo jest prawdziwym piwem. Warka. Miara prawdziwego piwa.
Oshee Isotronic Sports Drink.
To jest aparat. A to jest aparat z miniratką. To jest fotel. A to jest fotel z miniratką. To są wakacje pana Janka. A to są wakacje pana Janka z miniratką. Z miniratką w P K O Banku Polskim stać cię na więcej. P K O Bank Polski. Blisko ciebie.
Pan Adam położył podłogę. Też bądź bohaterem w swoim domu. Użyj desek trójwarstwowych Klon. Grubość piętnaście milimetrów, metr kwadratowy za czterdzieści dziewięć. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
Teraz w Castoramie znajdziesz deskę podłogową Sosna o wymiarach dwadzieścia pięć na sto piętnaście na dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt milimetrów za jedyne trzydzieści dwa złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy za metr kwadratowy. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
A widział pan tę ostatnią reklamę Netii u dentysty?
No raczej.
No, to już jej nie będzie.
A co będzie?
A też o szybkim internecie.
Ale jakim?
A to ja już panu pokażę.
Teraz szybki internet osiem megabitów na sekundę za czterdzieści dziewięć złotych, a jeszcze szybszy router za złotówkę. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia.
Dlaczego tak trudno oprzeć się Lay's prosto z pieca? Powolne wypiekanie nadaje im doskonały smak, a najlepsze przyprawy Lay's niezwykły aromat. Lay's prosto z pieca. Tak pyszne i siedemdziesiąt procent mniej tłuszczu.
Czy znasz zmarszczki tak głębokie, że nie tylko je czujesz, ale i widzisz? Moje rozwiązanie? Ekspert.
Revitalift. Numer jeden w kremach przeciwzmarszczkowych. Klinicznie potwierdzone rezultaty. Zmarszczki są gładsze, nawet te najgłębsze są widocznie zredukowane. Revitalift L'Oréal Paris.
Dziś Revitalift obchodzi piętnaste urodziny. Tę okazję świętuje wyjątkową ceną.
A ty jak dbasz o odporność swoich najbliższych?
Mój Jasio znów pójdzie do przedszkola. Tak bardzo chcę być przy nim cały czas, ale przecież nie mogę się rozdwoić, pójść do pracy i zostać z nim, aby cały czas go chronić.
A skoro to niemożliwe, znalazłam dodatkową pomoc. Codziennie rano pijemy Actimel, który zawiera dziesięć miliardów bakterii L K C Defensis i pomaga wzmacniać naturalną odporność. Teraz jestem o niego spokojniejsza.
Actimel pomaga wzmacniać naturalną odporność.
Czujesz lekki głód? Nie jedz pierwszej napotkanej rzeczy. Spróbuj tuka. To pyszny krakers. Jest wypiekany, lekki, chrupiący i mocno paprykowy. Paprykowe krakersy Tuk. Tuknij głód.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa, pa, pa. Jest morskie.
Pragnienie nie ma szans. Sprite.
Baw się na domówce Sprite'a na Facebooku i wygraj imprezę, o której będzie głośno w twoim mieście.
Jakbym teraz się napiła kawy i zjadła te lody. Nie.
No nie.
Raczej nie, nie, nie.
Wolałbym nie.
Nie.
Sensodyne ultra szybka ulga. Działa w sześćdziesiąt sekund.
Niesamowite.
Lody świetne i nie boli.
Nie czuję bólu.
Odczuwalne natychmiast.
Ta pasta naprawdę działa.
Ja mogę więcej?
Lekarze dentyści rekomendują Sensodynę.
Rysa jak włos to nie powód do paniki.
Najpierw zlekceważono zapowiedź katastrofy.
Czy to będzie silny wstrząs? To, co nastąpi, nie da się przewidzieć.
Potem w Los Angeles rozpętało się prawdziwe piekło. Charlton Heston, Ava Gardner. Zapraszamy na super seans. Trzęsienie ziemi. Jutro o dwudziestej piątej w siódemce.
To chmiel nadaje piwu goryczkę. Dlatego coroczne święto chmielu to wydarzenie bliskie każdemu znawcy piwa. Zapraszamy dziesiątego i jedenastego września do Kazimierza Dolnego na profesjonalia piwowarów i barmanów.
Innowacja w szamponach przeciwłupieżowych od Nivea, eksperta w pielęgnacji. W przeciwieństwie do formuły stosowanej przez wiodącą markę szamponów przeciwłupieżowych, opatentowana formuła Liquid Clear System rozpuszcza się całkowicie, aby skutecznie usunąć łupież, nie obciążając włosów i skóry głowy. zero procent łupieżu, sto procent zdrowej skóry głowy. Skuteczność potwierdzona badaniami. Wypróbuj nową generację szamponów przeciwłupieżowych od Nivea.
T V N prezentuje Orange Warsaw Festival dwa tysiące dziesięć. Dwa dni muzyki na światowym poziomie. Kup bilet. Ceny już od pięćdziesięciu dziewięciu złotych.
Szczegóły na Orange Warsaw Festival T V N kropka P L.
Czy te wolne rodniki i toksyny to naprawdę problem?
Tak, zwłaszcza jeśli chodzi o włosy, skórę i paznokcie. Zobacz, wzmacniamy je, ale wolne rodniki i toksyny je osłabiają.
To co mam robić?
Stosuj Belissę Detox. Zawiera dodatkowo antyoksydanty i substancje oczyszczające. Neutralizuje wpływ szkodliwych czynników i jeszcze efektywniej wzmacnia włosy, skórę i paznokcie.
Belissa Detox. Pełne wzmocnienie. A na pajączki, jeśli chcesz się ich pozbyć, Belissa Antired. Zapomnij o pajączkach.
You are my number one. You are my number one. Sosy Łowicz pełne są kawałków warzyw, które dają im wyjątkowy smak. Pewnie dlatego są najczęściej kupowanymi sosami w Polsce. Spróbuj koniecznie dwóch nowych afrykańskich sosów Łowicz z orzeszkami lub z pomarańczą. Tylko teraz prawdziwe Afrykasy.
On nigdy nie dorośnie. Potrzebuje pokojówki na pełny etat. Ciągle marzy o karierze rockmana. Jest cudowny. Kocham go.
Magia aromatu, który zbliża. Jacobs Kronung.
Poprosiliśmy grupę kobiet o udział w badaniu. W momencie silnego bólu miały wziąć Ibum, lek w kapsułce z płynem i zmierzyć czas, po jakim ustąpi ból. Zielona kapsułka Ibum rozpuszcza się szybciej niż zwykła tabletka. Błyskawicznie uwalnia lek i szybko likwiduje ból. Kobiety potwierdzają szybkość działania kapsułki Ibum. Ibum. Szybszy niż ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Cześć, I'm Katy Perry, and I need your help. Do you have a spark inside of you? Do you have a dream or a talent or a goal? If you have, I want you to share it with the world in my new music video. So Poland, join me. I really hope you'll help me make this happen.
Chcesz wystąpić z Katy Perry w jej najnowszym teledysku? Wejdź na w w w kropka era music garden kropka p l. Najlepiej dzięki Blue Connect.
Teraz od trzydziestu dziewięciu złotych miesięcznie z modemem za złotówkę.
Do zobaczenia!
Takie rzeczy tylko w Erze.
Zacznij rok szkolny od zakupów w Carrefour, bo tylko w Carrefour każdego dnia masz super ceny. Na przykład śliwki duży kaliber tylko złoty dziewięćdziesiąt osiem za kilogram. Schab bez kości tylko dziesięć dziewięćdziesiąt osiem za kilogram. Carrefour. Pozytywnie każdego dnia.
Prawie dwieście lat temu w wodzie w Nałęczowie odkryto cenne minerały. Dzisiejsze badania dowiodły, że odpowiednie nawodnienie wspomaga optymalną pracę umysłu i ciała. Nałęczowianka, ceniona przez specjalistów od lat.
Zrobiłam wasz ulubiony twaróg. Jak wam smakuje mój twaróg?
Mmm, jak zawsze pyszny.
Twaróg delikatny Prezydent. Smak domowego twarogu.
Nawet dwadzieścia cztery tysiące minut do wszystkich i Nokia N dziewięćdziesiąt siedem Mini od złotówki z aplikacją Ovi Mapy do nawigacji samochodowej i pieszej. Tyle dający plus dla firm.
Teraz w Leroy Merlin skrzydło pokojowe Monachium za dwieście osiemdziesiąt. Klamka w prezencie. Pan Michał sam wymienił drzwi w mieszkaniu. Też bądź bohaterem w swoim domu. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
Chcesz pozbyć się bólu lub gorączki? Zaufaj Panadolowi. Panadol. Niezawodny i bezpieczny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wszędzie dobrze, ale najlepiej w domu. Ten zapach, ten smak, który pamiętam tylko stąd. Wiejskie ziemniaczki. Polskie ziemniaki. Chrupiące, smaczne w tradycyjnych polskich najbardziej ulubionych smakach. Nowe chipsy, wiejskie ziemniaczki. Wiejskie ziemniaczki. Nasze chipsy.
Wystąpili. Wersja polska dla T V N I T I Film Studio. Tekst Anna Rotert, czytał Janusz Kozioł.